Cześć! Czy ktoś z Was pamięta te wspaniałe czasy, kiedy jako dzieci siedzieliśmy wgapieni w telewizor, bo akurat wychodził nowy odcinek Pokemonów? Kto z Was zbierał kultowe tazosy, figurki albo karty? A może ktoś tutaj grał w pierwsze odsłony serii z gier Pokemon albo w te późniejsze? Jeżeli tęsknisz za tymi wspaniałymi czasami, bo nie masz aktualnie możliwości zagrać w Pokemony, albo po prostu nigdy nie grałeś, bo wtedy nie było jak, to zapraszam Cię do tego krótkiego poradnika. Pokażę Wam, jak można bez żadnego Game Boya zagrać sobie na swoim telefonie albo tablecie. Ale jeszcze zanim zacznę, chciałabym Was zaprosić na live'y, które będę robić z Pokemon Fire Red aktualnie, bo grałam, słuchajcie, właśnie dzięki temu sposobowi przez 22 godziny prawie, ale że jestem głupia, to przez przypadek usunęłam sobie ten zapis. <laughs> Dlatego teraz będziemy ogrywać grę od nowa i możemy to zrobić razem. Także dajcie mi znać w komentarzu, który starter wybieramy na początek. Wcześniej grałam Bulbasaurem i to jest chyba najlepszy możliwy starter do wyboru tutaj w Kanto, ale może zrobimy sobie jakiś challenge i weźmiemy Charmandera? <laughs> Dajcie znać w komentarzu, a tymczasem przechodzimy już faktycznie do tego poradnika. Osobiście gram na iPadzie, dlatego pokażę Wam, jak to pobrać na systemy Apple. Na Androida będzie prawie tak samo, tylko musicie znaleźć sobie inny emulator. Emulator GBA to jest rzecz najważniejsza, bez niej nie pójdziemy dalej. Na iOS polecam to, co widzicie, czyli Eclipse, ale w internecie jest tego dużo. Kiedy wejdziemy sobie na główną stronę, klikamy Play Now. Czekamy, aż się strona załaduje. Oczywiście wyrzucamy wszystkie reklamy. Pokaże nam się czysta biblioteka w przeglądarce. Musimy sobie to teraz dodać do ekranu początkowego. Dzięki temu będziemy mogli grać zawsze, nawet nie mając internetu. Tak, ja mam dwa razy, ale tym się nie przejmujcie. I teraz zostało nam pobrać sobie grę. Polecam tą stronę, ale tak naprawdę wystarczy, że wpiszecie sobie w przeglądarkę na przykład Pokemon Fire Red Download i też Wam się pokaże na innych stronach. Kiedy już znajdziemy sobie grę, którą chcemy pobrać, u mnie to będzie Pokemon Crystal, bo jej jeszcze nie mam, a też chciałabym w nią zagrać. I ta jest po polsku, to klikamy sobie w download. Oczywiście trzeba zaznaczyć, że pobieramy. Jeśli pobierzecie się plik w formacie zip, trzeba go rozpakować, więc wchodzimy w dokumenty i po prostu klikamy na to, żeby się rozpakowało. Teraz wchodzimy w nasz emulator, akceptujemy tutaj wszystko i musimy sobie wrzucić tutaj plik z naszą grą. Jak widzicie, jest tutaj kilka plików, dlatego ja wybieram Pokemon Crystal PL. I to się ładuje i proszę bardzo, nasza gra się rozpoczyna.
Moim zdaniem jest to jeden z najłatwiejszych sposobów, jak można sobie zagrać na swoim telefonie, tablecie. Da się też w podobny sposób na komputerze, tylko że wtedy trzeba sobie wszystko dopasować do swojego systemu. Stan gry zawsze się zapisuje, dlatego rozpoczniecie tam, gdzie skończyliście, także bez obaw. A teraz, skoro już możesz grać, koniecznie udostępnij ten film dalej dla kolejnych Pokemaniaków. Zostaw mi obserwację na kanale, bardzo proszę. I oczywiście zrób hałas. <laughs> Możecie napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony starter. I zapraszam na live'y. Do zobaczenia, cześć!